Jeśli chciałbyś kupić biurko gamingowe w świetnej cenie, zapraszam na stronę biurkoprogracza.pl. Dzięki tej firmie otrzymałem świetne biurko, które mogę Wam naprawdę serdecznie polecić. Pamiętajcie, aby przy zakupie użyć kodu Dexsi, dzięki któremu otrzymacie aż 6% zniżki. Zapraszam również do konkursu, gdzie możecie wygrać jedno super biurko gamingowe. Wszystkie linki oczywiście znajdują się w opisie. Siemanko, ja jestem Dexsi. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kupimy sobie chyba najlepszą ofertę, jaka istnieje ogólnie w Brawl Stars. Jest to letnia oferta, która składa się z 250 gemów, aż 2000 golda i 4 megaboxów. Tak więc no wydaje mi się, że jest to okazja po prostu nie do przegapienia i po prostu no muszę ją kupić, no bo zobaczcie, to jest czterokrotnie się opłaca. Mam też ofertę inną za 50 zł, która ma również 250 gemów, ale tylko 3 megaboxy i nie ma jeszcze golda, tak więc no <laughs> oczywiście bardzo się nie opłaca kupić tej oferty po lewej stronie, tylko bardziej oczywiście tą letnią ofertę po prawej stronie, tak więc zaraz sobie już ją kupujemy. Ogólnie chciałem się też pochwalić, że wbiłem Dynamike'a na 20 rangę i ogólnie się cieszę. I też wbiłem 12 tysięcy pucharków wczoraj. Tak więc no dobra. Już tutaj nie będę przedłużał i kurczę, cieszę się strasznie i lecimy do otwierania. I też sobie, można powiedzieć, trochę zapolujemy na nowe Star Powery, ponieważ brakuje mi Star Powera do Bulla, brakuje mi do Rico dwóch, brakuje mi do Colta jednego, brakuje mi do Poco jeszcze drugiego, tak więc mam nadzieję, że trochę Star Powerów nam wydropi z tych czterech megaboxów, bo niestety tamtego nie będę otwierał, ponieważ zostawię go sobie na opening. Dobrze, tak więc lecimy z kupywaniem, a więc widzimy się już po cięciu, gdy to po prostu kupię. Dobrze, a więc oferta została kupiona. Pierwsze co to mamy klejnot 250 gemów, bardzo się z nich cieszę. Lecimy dalej. Monety aż 2000 golda i uwaga teraz najfajniejsze, czyli aż 4 megaboxy, z których również będzie bardzo dużo golda. Ok, pierwszy megaboxik, 191 golda, Jean plus 11 punkcików, Piper plus 14 punkcików, Bibi plus aż 20 punktów i Mortis plus 27, czyli już zaraz będziemy mogli normalnie Mortisa na maksa. Jest, Tick plus 40, do Ticka się przyda. Jest, mamy Star Power, mamy specjalny Magnum. Szybkość strzałów i zakres ataku Colta zwiększa się o 11%. Mamy pierwszy nowy Star Power i trzy tutaj bileciki oraz 3 klejnoty. Dobra, lecimy z kolejnym megaboxem. Mam nadzieję, że również będzie jakiś Star Power. 214 golda aż. Jean plus 9. Uwaga, Pam plus 20 aż. No w sumie nie jest to jakoś strasznie dużo, ale fajnie. Mortis plus 21 oraz Tick plus 43. Nice. Mamy Ticka na kolejny poziom tutaj. Rosa plus 80 oraz dwa tutaj bonusiki. Bileciki oraz aż 8 gemów. Czyli już łącznie mamy 11 gemów z tego openingu, a jeszcze mamy dwa megaboxy. Dobra. 188 golda, nie za dużo. Carl plus 20.
Bibi plus 20 również i zobaczymy. Jin plus 27, kurczę, już zaraz będę miał normalnie wszystkie postacie na maksa. Tick plus 28, fajnie, że ten Tick dropi. I Mortis plus 54, z każdej skrzynki był Mortis jak na razie, więc wow. 200 podwajaczy żetonów, dobra, i chyba teraz będzie ostatni megaboxik, uwaga, uwaga. Otwórzmy sobie może trochę tak bardziej powoli. Aż 262 golda, czyli dość sporo jak na megaboxika. Pam plus 8 punktów, no nie za dużo. Bibi plus 16, Mortis plus 20. Z każdej skrzynki był Mortis, wow. Tick i uwaga, proszę, żeby jakiś Star Power. Nie, niestety nie było Star Powera, był tylko jeden, ale sobie w sumie może przetestujemy zaraz tego Star Powera. 4 bileciki oczywiście na wydarzenia i... Co? Co? Może wylecieć 400 podwojaczy żetonów pierwszy raz. Zawsze wylatuje 200. Aha. Nie wiem, co się stało, ale 400 podwojaczy żetonów. Okej, dziwne. Aktualnie mam już... Mam 600 podwojaczy żetonów. 416 gemów. Ło kurcze. Pierwszy raz mam taką liczbę na swoim koncie. Ło. Ale będę mógł zaszaleć w sklepie. <laughs> No zobaczymy. W sumie kupiłbym sobie te wszystkie skiny, które są, ale no niestety nie byłoby mnie stać. Ale no tutaj zaszaliliśmy nieźle. Przetestujemy sobie ten nowy Star Power do Colta. Nice. Uwaga. Gwiezdna moc. Specjalny magnum, szybkość strzałów i zakres ataku Colta zwiększają się aż o 11%, czyli jest to bardzo fajny Star Power. Może sobie pójdziemy tutaj na bijatykę pod skałą. Bardzo fajna mapa na Showdowna i w sumie na Colta chyba też jest w miarę okej. Dobra, tutaj nam już wczytało giereczkę i naprawdę cieszę się, że dropnął nam ten chociaż jeden Star Power. Ojeju, dobra. Tam jest Leonik. Wow, ale on ma długi zasięg strzałów. Dobra, Leonik już chyba zaraz nie będzie żył. O kurde, mam lagi. Mam lagi. Dobra. Aj, mamy bardzo mało życia, ale Leon ma jeszcze mniej. Okej. No, coś nie możemy go zabić. Dobra. Ma tylko 500 życia, ale my też nie mamy zbyt wiele. Okej. No nie, na niewidzialność wszedł. Nie, zginęliśmy, 10. miejsce. Kurczę, czekajcie, będę musiał się przyłączyć z internetem, bo tutaj miałem niestety lekkie lagi, tak więc no po prostu zaraz się widzimy po cięciu, gdy się przełączę z internetem i będziemy się już widzieć w następnej grze. Dobrze, tak więc przyłączyłem się z internetem i już tutaj poszedłem na giereczkę. Mam nadzieję, że teraz pójdzie nam dużo lepiej, no bo... Oj, przepraszam Was za Messengera. Tam zwaliliśmy po prostu z tym, że mieliśmy lagi, bo zobaczcie, jak ten Leon w ogóle on strasznie lami, bo miał bardzo mało życia i tak nie uciekał, tak więc... Ło, Rosa.
Nie wiedziałem, że ona tutaj jest. Okej. No nie, zniszczyła tego Power Cubesa. Ale to zaraz mam nadzieję, że się zmieni, bo ją spróbujemy zabić. Uf, dobra. Spoko jest ten Star Power do Colta, ponieważ on ma dłuższy zasięg strzałów. Nie odczuwam tego, ale no, na pewno o 11% no to troszkę jest, szczerze powiedziawszy. Tak więc, no dobra. Zniszczmy sobie chociaż tego Power Cubesa, bo jeszcze ani jednego nie mamy. I też Colt jest szybszy, więc to też jest bardzo fajne. Dobra, zostało jak na razie 7 osób. Jeszcze nie mamy ulta. Ale teraz sobie chyba na tym Leonie nabijemy. Ojeju, i kolejna przegrana. No niestety. Minus 2 pucharki. No jak na razie tym Coltem nam tutaj zbytnio dobrze nie idzie, tak więc może spróbujemy sobie teraz pójść na Brawl Balla i wydaje mi się, że teraz nam powinno tutaj pójść troszkę lepiej, bo lubię Brawl Balla, jest to mój ulubiony tryb. No właśnie, mogę Wam powiedzieć moje ulubione tryby. Najpierw jest Brawl Ball, potem jest Showdown, potem jest Heist, potem jest Siege, potem jest Gem Grab i na końcu Bounty. Coś takiego. Ojej, kurczę, zlagowało mnie tak jakby. Tak jakby nie mogłem się ruszyć. Okej, dobra, temu gościowi się tutaj udało coś wybić, ale i tak nam strzelą bramkę. No tak więc, no, jak na razie z tym nowym Star Powerem mi nie idzie zbyt dobrze, ale mam nadzieję, że to się w przyszłości zmieni. Okej, dobra, uwaga. No niestety ten ult w sumie nie był jakiś zbytnio kozacki, ale mamy jeszcze szansę to wygrać na spokojnie, bo zostało jeszcze aż... O dobra, nice, zniszczyliśmy ten murek i jeszcze zabiliśmy tutaj El Primo. Nie, w sumie ta Shelly zabiła El Primo, ale bardzo ładnie go tutaj obiliśmy. Ło, dobra, na szczęście nas nie zamroził. Okej. Dobra, zamrożony. Fu, <laughs> nie zamrożony, tylko zniszczony. Kurczę, no. Dobra, patrzcie, ale ładnie. O nie! Wszystkich nas zamroził, ale porobił. No dobra, tak więc nie idzie nam z tym Star Powerem, ale spokojnie. Jak na razie wszystko jest pod kontrolą. Na spokojnie, mam nadzieję, że tutaj wyrównamy. No, mam nadzieję, że po prostu uda nam się wygrać chociaż jedną grę. Na przykład na Brawl Ballu właśnie tym. I zaraz się zobaczy, czy uda nam się ją wygrać. Dobra, jaki oni mają team, bo nie widziałem. Mają Bo, mają Franka i mają nie wiem kogo. Dobra, o, i mają jeszcze Shelly też, gwiezdną Shelly. No kurde, nasza Shelly jakieś ma lagi, takie mam wrażenie, bo tak dziwnie chodziła. Tak jakby była na lagach. Dobra, uwaga, jest zabity. W sumie zabite, bo to Shelly. I w sumie sobie teraz, patrzcie. Aj, kurczę, myślałem, że w ogóle jest jakieś małe prawdopodobieństwo. O Jezus. Myślałem, że było małe prawdopodobieństwo, że to strzelę, ale niestety nie. Ale chyba teraz uda nam się strzelić. Shelly, odsuń się, bo ja w nią walnę, boję się, ale dobra. Jest, strzeliliśmy, mamy 1-0, w końcu tutaj wygrywamy. Są jakieś postępy oczywiście, dobra. Ojeju, może byśmy... O!
W miarę ładny był ten ult. Dobra. Teraz został tylko u nich... Jest, dobra. I jestem sam na sam. Uwaga. I było tak blisko. Serio. Dobra, patrzcie, strzelamy sobie. No kurde. No niestety, no nie idzie nam coś. Bardzo nam coś nie idzie. Chociaż w sumie... No nie, no wygrywamy 1-0, ale no tamtego ulta mocno zmarnowałem i w ogóle też Colt to taka w miarę skillowa postać, ale jest. Udało nam się strzelić, mamy tutaj 2-0, tak więc pójdźmy sobie jeszcze na ostatnią grę w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że tutaj odrobimy rangę i w sumie będziemy już po tej gierce kończyć odcineczek. Dobra, pamiętajcie ogólnie o subskrypcji na moim kanale, ponieważ wyjeżdżam wtedy, kiedy wy widzicie ten film, to wyjeżdżam, bo ten film widzicie najprawdopodobniej w czwartek, a wyjeżdżam w niedzielę i w czwartek nie wiem, czy mam już 100 tysięcy subskrypcji, ale jeśli mam, to kocham was i dziękuję wam bardzo, ale jeśli nie mam, to zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ chcę wbić przed moim właśnie wyjazdem te 100 tysięcy. Bo ogólnie nagrywam ten film w niedzielę, a wy to widzicie w czwartek. A w następną niedzielę wyjeżdżam. <laughs> Okej. No niestety nie mogę walnąć ulta, bo rozwalę nasz murek. Jeju, ale zwaliłem to. Jeszcze zginąłem. Błagam, zabij go. Halo, jest, udało mu się. Tak więc na szczęście nie strzeli nam tutaj bramki, jest 0-0. No jeszcze nikt nie idzie. Dobra, idzie tam El Primo. To ja mu tutaj ładnie podam piłkę. I będziemy go sobie tutaj ładnie obijać. O Jezus, no nie, ja nienawidzę ulta właśnie tej postaci, jaką jest Colt. Dobra. No niestety tutaj chyba nam strzelą bramkę, chyba raczej na pewno. No niestety 1-0 dla nich, ale spokojnie, jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze tutaj możemy to ugrać. Ale dobra, okej. No nie, tutaj był El Primo. Co my teraz możemy zrobić? Dobra, podajmy tam piłkę. No nie, czemu ja ciągle ginę? Naprawdę nie lubię Colta, jakoś średnio mi się szczególnie dzisiaj nim gra. Dobra, szybko. Okej, dobra. Nasza piłka. Musimy strzelić. Wierzę w ciebie, Shelly. Halo, proszę. Dobra, on zaraz walnie chyba ulta tamten Rico. Dobra. Jest. W miarę spoko ult. Zabity. Dobra. Jest. Będzie bramka. Jest, dobra. Mamy to. Jest 1-1. Tak więc, no mówiłem, nie wszystko jeszcze stracone. No ten ult nie był taki zbytnio <laughs> dobry. Ale ważne, że tamten zginął. O, El Primo. Dobra, El Primo ma mało.
Dobra, będzie bramka, będzie bramka, wierzę w to. Nie! Czemu? Mogłem odrobinę bliżej podejść. Dobra. Jest! Mamy 2-1. Mówiłem, że nie wszystko stracone i udało się wygrać. Dobra, ale się trochę nawet zestresowałem. Nice. Bardzo tutaj fajnie nam poszło i się cieszę w sumie. Mamy... Czekajcie, czy jesteśmy na rekordzie? Jesteśmy chyba... Tak, jesteśmy na rekordzie. W ogóle zaraz 3000 wygranych na 3 na 3, matko. Ale to szybko leci. Dobra, a więc ja już się z wami żegnam. Lajkujcie, no pamiętajcie o tej subskrypcji i cześć!